Widzowie zwykle wtedy się uaktywniają, jak widzą, że odpada jakaś para, którą lubili i sobie myślą, aha, czyli jednak musimy tak decydować.
Szkoda.
Także no, trzymajcie kciuki do końca za parę, którym kibicujecie.
No u nas jeszcze doda- dodatkowym tutaj minusem był, plusem, minusem był, nie mówię głośno, Michał Wiśniewski, który, który zaśpiewał w tym programie trzy razy i dzisiaj to był trzeci raz.
Tak, to prawda. To prawda, nie da się tego ukryć.
I za każdym razem jak śpiewał, to ta para odpadała, tak więc dziękujemy, Michał.
Także dziękujemy bardzo.
Mogliście to sprawdzić wcześniej.
Ale on to nam mówił, to powiedział wczoraj, dzisiaj i jeszcze powtarzał non stop.
On powiedział to tak.
Mówi, Jacek, ale wam, nie, on poszedł, przyszedł do mnie do garderoby i mówi, Jacek, ale nie zazdroszczę. A ja mówię, nie stresujesz się? Ja mówię, nie no, przecież wszystko jest okej, znamy kroki, wszystko jest dobrze, fajnie wyszła próba generalna. No nie, ale nie chodzi o to, czy się nie stresujesz, że ci śpiewam. A ja mówię, dlaczego mam się stresować, że, że, że ty mi śpiewasz? Jestem twoim fanem, znam cię od dziecka, znam twoje utwory. On mówi, no bo za każdym razem jak śpiewałem, to ktoś odpadał. No a ja mówię,
Ale ja muszę zdradzić, że Michał chyba czuł się trochę winny, ponieważ mówimy, Michał, w takim razie chcemy mieć z tobą zdjęcie.
winny. I uciekł, nie ma go.
Zwiał, uciekł nam, a mieliśmy po sąsiedzku garderobę.
Tak.
Uciekł po prostu. No, no cóż, no.
No, no, czuł się winny, teraz wszyscy, wszyscy wiemy, czyja to wina.
Ale <laughs> to prawda.
Możecie zwalić na Michała. Nie przeraziła was właśnie ta przepowiednia, jak usłyszeliście werdykt na koniec?
No, mnie to troszeczkę tak, y, może nie, że zdenerwowało, tylko trochę, że Michał to powtarzał cały czas. Raz, drugi, trzeci, czwarty. Ja już wiedziałem, że mi to za przeproszeniem zwiewa i powiewa, ale Milena za każdym razem czułam taka, że jest trochę mm, taka spięta, coraz, za każdym razem jak to powtarzał, to ja już tylko widziałem u Milenki, okej, okej, to teraz trzeba się spiąć, o nie.
Ale ja na początku rzeczywiście się wcale, wcale się tym nie stresowałam i ja nigdy nie byłam przesądna. Urodziłam się trzynastego w piątek, więc pomyślałam, no i co mi taki Michał Wiśniewski może zrobić?
No, no właśnie, nie?
A tu się okazało!
I się okazało.
<laughs> Ma moc! Zachęcamy do subskrypcji kanału przeambitni kropka p l.
Tutaj na dole.